Kolejny dzień przed rekolekcjami zawierzenia. Dzisiaj tematem jest słowo poświęcam się całkowicie Twojemu niepokalanemu sercu. Modlitwa do Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu Święty, oświeć, oświeć mrok umysłu. Duchu Święty, przyjdź. Akt, nawiedze, akt zawierzenia rekolekcji świętemu Józefowi. <clears throat> Święty Józefie, któremu dobry Bóg zawierzył opiekę nad Jezusem i Maryją, zawierzam dziś Tobie te rekolekcje i proszę Cię, w imię Twojej miłości do Jezusa i Maryi, opiekuj się mną i wszystkimi, którzy te rekolekcje przeżywają. Strzeż nas na drodze do niepokalanego serca Maryi. Wyproś nam u dobrego Boga łaskę świadomego i głębokiego poświęcenia się sercu Twojej umiłowanej oblubienicy Maryi, abyśmy oddając się jej całkowicie, znaleźli się w bezpiecznym schronieniu jej niepokalanego serca, które jest dla nas wielkim darem Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. <clears throat> Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, pomagajcie nam, ratujcie nas. Amen. Rozważanie dnia. Poświęcam się całkowicie Twojemu niepokalanemu sercu. Słowo poświęcam pochodzi od łacińskiego słowa consecratio, które tłumaczy się także jako konsekracja. Słowa poświęcić i konsekrować znaczą tyle, co uczynić świętym poprzez ofiarę złożoną Bogu. Poświęcam się całkowicie Twojemu niepokalanemu sercu, to znaczy konsekruję się Twojemu niepokalanemu sercu. Święta Matka Teresa z Kalkuty nazywała to całkowite oddanie się Maryi przymierzem konsekracji. Wymiana serc. Chcąc oddać się, chcąc oddać coś z tej rzeczywistości, wielu świętych i mistyków nazywało całkowite oddanie się Maryi aktem wymiany serc. Jednym z nich był święty Jan Eudes. Co to oznacza? To bardzo proste. Ja oddaję Maryi swoje serce, a ona oddaje mi swoje niepokalane serce. Być może brzmi to absurdalnie, ale jest to bardzo... Maria Grignion de Montfort pisze: Dusza Najświętszej Dziewicy odda się Tobie, by wielbić Pana. Jej duch zajmie miejsce Twojego, by radować się w Bogu swoim Zbawcy. Taka była jedna z najukochańszych modlitw świętego Jana Pawła drugiego.
Daj mi Twoje serce, o Maryjo. Była to również jedna z najczęstszych i najważniejszych modlitw świętej Matki Teresy z Kalkuty, która bardzo często prosiła Maryję: użycz mi proszę swojego serca. Patrząc na te święte osoby, widzimy jasno, że Maryja wysłuchała ich modlitwy. W tym tkwi sekret ich świętości. Kochali niepokalanym sercem Maryi. Dam wam serca, dam wam serca nowe i ducha nowego tchnę w wasze wnętrze. Odbiorę wam serce kamienne, a dam wam serce z ciała. Woła w Bożym imieniu prorok Ezechiel. Serce nowe to serce Jezusa, które kształtuje się w Maryi. Maryja chce dać nam swoje serce, by ukształtować w nas serce Jezusa. Poświęcenie się niepokalanemu sercu Maryi jest doskonałym oddaniem się Jezusowi. Poświęcam się całkowicie Twemu niepokalanemu sercu, to znaczy chcę. Przez trzy tygodnie przygotowywałem duszę swoją na ten dzień. Idąc za wskazaniami błogosławionego Ludwika Marii Grignion de Montfort, zawartymi w książce o doskonałym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny, oddałem się dziś przez ręce mej niepokalanej Matki w całkowitą niewolę Chrystusa Pana. W tym widzę łaskę dnia, że sam Bóg stworzył mi czas do, na, doskon- na dokonanie tego radosnego dzieła. Postanowiłem sobie, że pierwszą parafię, którą będę mógł erygować, uczczę tytułem Bożego Macierzyństwa Maryi. Akt osobistego oddania się Matce Najświętszej ułożony w stoczku. Święta Maryjo, Bogorodzico Dziewico, obieram sobie dzisiaj Ciebie za Panią, orędowniczkę, patronkę, opiekunkę i matkę moją. Postanawiam sobie mocno i przyrzekam, że Cię nigdy nie opuszczę, nie powiem, że czynię, nie powiem i nie uczynię nic przeciwko Tobie. Nie pozwolę nigdy, aby inni cokolwiek czynili, co uwłaczałoby czci Twojej. Błagam Cię, przyjmij mnie na zawsze za sługę i dziecko swoje. Bądź mi pomocą we wszystkich moich potrzebach duszy i ciała oraz w pracy kapłańskiej dla innych. Oddaję się Tobie, Maryjo, całkowicie w niewolę, a jako Twój niewolnik poświęcam Ci ciało i duszę moją. Dobra wewnętrzne i zewnętrzne, nawet wartość dobrych uczynków moich, zarówno przeszłych, jak obecnych i przyszłych, pozostawiając Cię całkowicie i zupełnie, pozostawiając Ci całkowicie i zupełne prawo rozporządzania mną i wszystkim bez wyjątku, co do mnie należy, według Twego upodobania, ku większej chwale Boga. W czasie oddaj mnie w niewolę, jak ja Tobie oddałem się w niewolę.
Wszystko, cokolwiek czynić będę, przez Twoje ręce niepokalane, pośredniczko łask wszelkich, oddaję ku chwale Trójcy Świętej, Soli Deo, jedynemu Bogu. Maryjo Jasnogórska, nie opuszczaj mnie w pracy codziennej i, o, i okaż swe czyste oblicze w godzinę śmierci mojej. Amen. Stoczek Warmiński, ósmego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Niech wszystko moje wielbi Ciebie. Twój niewolnik składa wszystko w Twe królewskie dłonie. Szczęśliwy, że może ogołocić się dla Ciebie. O jedno proszę, byś wziąwszy wszystko moje, chciała bronić Kościoła Chrystusowego, Tobie oddanego, Twemu sercu niepokalanemu, przed dziesięciu laty. Ochraniaj go płaszczem macierzyńskim, skryj go w sercu Twoim, jeśli jest Ci potrzebne, zabij mnie, aby mógł żyć w Polsce Kościół Twojego Syna. Wezwanie dnia. Pomódl się dzisiaj przez wstawiennictwo świętych Franciszka i Hiacynty o łaskę dziecięcego serca, które oddaje się całkowicie i natychmiast, serca, które z całych sił przyjmuje Boże wezwanie. Zaproszenie do poświęcenia się Niepokalanemu Sercu Maryi jest Bożym wezwaniem, które możesz przyjąć całym sercem dziś, tu i teraz, jak dziecko. Jeśli chcesz to uczynić, powiedz dziś Maryi: Maryjo, chcę się Tobie poświęcić i chcę prowadzić innych do takiego poświęcenia. Dopisz dziś na swojej kartce: poświęcam się całkowicie Twojemu niepokalanemu sercu. Słowo dnia, światło słowa. Za nich ja poświęcam w ofierze samego siebie, aby i oni byli uświęceni w prawdzie. Przez modlitwę łączę się z Jezusem, który mieszka w moim sercu. Znajdź pięć do piętnastu minut na modlitwę osobistą. Módl się tak, jak prowadzi Twoje serce. Możesz trwać w ciszy. Możesz rozmawiać z Chrystusem, zadając konkretne pytania. Możesz zaprosić Maryję i modlić się w jej obecności. Czas osobistej modlitwy to najważniejszy czas tych rekolekcji. Na koniec zabierz słowo, słowo, wybierz z tego dnia jedno zdanie, myśl lub słowo, które najbardziej Cię dotknęło i rozważaj je w swoim sercu, jak Maryja, która zachowywała te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Podziękuj Bogu, odmawiając trzykrotnie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.